Wam pokażę, jak możecie szybko wbić level. Nie ma żadnego glitcha na level, od razu chcę tu powiedzieć, są triki, jak szybko możecie wbić, ale glitcha na level nie ma, tak samo jak na pieniądze. Na pieniądze jest, co możecie zauważyć na moim kanale i zaraz e, wam pokażę te wszystkie triki, e, co bardzo polecam robić i tak dalej. Zostaw po prostu łapkę w górę na tym kanale, jak jesteś nowy czy nowa. Zachęcam cię już do wejścia na wszystkie linki, co są w opisie i przejdźmy po prostu na mapę. Odpalacie sobie grę i po prostu idziecie na noc. Musicie się stelep-, idziecie na noc. E, nie pytajcie się, skąd tyle pieniędzy mam, ale też do tego zaraz przyjdę. Ale zacznijmy może o tych triku na level. Polecam wejść na zawody, tam na R jeden i to działa na każdej platformie P S cztery, P S pięć, Xbox One, Xbox X i nawet komputer, bo to nie jest żaden glitch. Polecam wam po prostu, chyba dużo osób już o tym wie, ale jak widzicie tutaj na niektórych misjach nagrody pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt R. To są te, to są te level, to, do tego naszego levelu, do naszego levelu dochodzi i widzicie, będziecie przełączać strzałkami, to z pięciu tysięcy na dwa tysiące, no to bardziej się opłaca zrobić pięciotysięczny wyścig. Za pięć tysięcy dostaniemy, no, tu mamy tak samo sześć tysięcy albo osiemset. Tu jest kolejny wyścig, ale już za dziewiętnaście tysięcy, to już jest bardzo dużo. Polecam robić, sprawdzajcie, tu mamy osiem tysięcy, tu mamy cztery i pół tysiąca, mamy tu dwa tysiące trzysta, tu mamy dwadzieścia cztery tysiące i na niego poluję i jedziemy go zrobić. Ale też pokażę wam inny trik, co jest niedaleko naszego domu. Ale przejdźmy teraz do tej kwoty pieniężnej. Jak szybko tak wbiłem w, nie wiem, w dwie minuty, w minutę tyle pieniędzy. Kupiłem te auto. Ferrari, chyba to jest F X, coś tam, coś tam, nie pamiętam, ale one kosztuje dwa miliony czterysta czy dwa miliony osiemset. No i e, robiłem sprzedaż. Na początku to sprzedawałem A U, B M W, tam te Cabrio za sto osiem tysięcy, za sprzedaż była siedem, e, sprzedaż było siedemdziesiąt. No i co, później kupiłem sobie te auto. No i robiłem później to na tym pojeździe. Jak chcecie pieniądze, róbcie, bo w ogóle to nie pa-, spaczowali. Ten glitch działa od dziesięciu do jedenastu miesięcy. Nie chcę tutaj przedłużać. Udajemy się po prostu do tego wyścigu i co? Widzimy się za chwilę.
Dobra, jesteśmy na tym wyścigu i widzicie sami nagroda dwadzieścia cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć. No to zaczynamy i u-, powiem już wam, ulepszcie sobie najpierw ten wasz pojazd, którym jedziecie aż do trzystu, e, mocy, no bo jak nie, da, nie będziecie mieć trzystu, no to będzie ciężko dojechać do mety. Z takim pojazdem to aż wolę bardziej wam powiedzieć, kupcie sobie już to auto, pogliczujcie sobie pieniądze tak do trzydziestu, pięćdziesięciu, stu, iluś tam milionów i ulepszcie sobie to auto. Ile tuning kosztuje do tego auta? Bardzo mało, od razu wam mówię. I no i co? Jedziemy w wyścig, tu nie ma zero okrążeń, po prostu jedziemy prosto i tak dalej do mety. I co? Widzimy się niedaleko mety już. No okej, jesteśmy niedaleko już mety, mamy dziewięćdziesiąt trzy procent. No i co? Wjeżdżamy i z-, dostajemy nasze punkty do naszego levelu. Nie ma żadnego glitcha, tylko są triki i tak dalej. dwadzieścia cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć, trzy minuty dwadzieścia dwa. Możecie, z-, widzicie? No i co? Polecam wam to robić. Na przykład tutaj zobaczmy. pięć tysięcy, dwa tysiące, siedem tysięcy, tysiąc. Polecam wam spra-, o, tu mamy czternaście tysięcy, co już wam mówiłem. Zobaczmy na górę. Tutaj na przykład siedem tysięcy, trzy tysiące. No i tu mamy, jak widzicie, aż dziesięć tysięcy po kolejny raz. Tu mamy dziewięć, to mo-, wam polecam zrobić dwa wyścigi, ale te wyścigi są bardzo długie, jak możecie zauważyć. Bo to jest aż do... No, yy, <laughs> to są mega długie wyścigi. E, co ja się z wami już będę żegnał, a tu jest aż dwadzieścia jeden tysięcy, tu jest dwadzieścia dwa. Jak widzicie, glitch na level nie ma, są tylko takie sposoby, albo są też takie sposoby z policją, uciekacie i tak dalej. I też chciałem wam pokazać coś, e, coś innego. No to co, udajemy się w te miejsce i widzimy, e, widzimy się za chwilę. Dobra, jak jesteśmy, no to musicie mieć tutaj takie dwie rzeczy jak ja. Jedna rzecz to jest skok, druga rzecz to jest fotoradar. No, demon szybkości, ale te dwie rzeczy ma, musicie mieć. Jak ich nie macie, no to musicie rozegrać parę wyścigów i tak dalej i wtedy je tutaj musicie mieć. No okej, ja pojadę jedno kółko tak, a drugie kółko pojadę inaczej.
No i ja już się z wami wtedy będę żegnał. No tutaj będziecie mniej dostawać punktów, bardzo mniej. O wiele, wiele mniej niż na tamtych wyścigach, co wam pokazywałem. No to bardziej polecam wam te wyścigi robić. I tutaj jedziecie tak szybko, jak się da i tutaj dostajecie po prostu te punkty. Teraz dostałem tam chyba pięć tysięcy, jak widziałem. No i sobie tak zawracam. Czekamy, jak nitro, e, ulepszy się. Na przykład, na przykład już mamy je naładowane całe. Jedziemy najszybciej, jak się da i puszcz-, wklikamy teraz na przykład i tutaj skaczemy. Musimy mieć trzy gwiazdki na lepiej i wtedy dostajemy kolejne dwa tysiące. Polecam wam to robić i co? Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba oraz łapkę w górę na tym kanale. Widzimy się w następnych odcinkach i wiem, mówię na odcinku jakim tam na tym glitchu, bądźcie czujni, że za niedługo jakiś odcinek pojawi się glitch, le, glitch na level, ale glitchy na level nie ma. Są tylko te triki, co teraz wam pokazałem. I co? Ja się z... I co? Widzimy się w następnym. Yo.